Okej, wszystko? Tak? Dobra, no to zacznijmy.
Możemy zaczynać? Dzień dobry Państwu, witam na konferencji prasowej, chciałoby się powiedzieć, Kongresu Nowej Prawicy. W końcu skład jest ten sam. Natomiast dzisiaj spotykamy się tutaj, proszę Państwa, jako przedstawiciele zupełnie nowego ugrupowania. Nowa partia nazywa się Konfederacja Odnowy Rzeczypospolitej, Wolność i Nadzieja. Nazwa dosyć trudna, natomiast nie musimy się przejmować. Skrót od tej nazwy to KORWiN. KORWiN, tak jak nazwisko naszego nowego lidera, pana Janusza Korwin-Mikke, który uosabia idee wolnościowe, za którymi postanowiliśmy podążyć. Partia została zawiązana kilka dni temu. Naocznym świadkiem tych wydarzeń był kolega Dawid Lewicki, który za chwilkę nam opowie o tych wydarzeniach. Ja tylko może przypomnę, że Dawid do niedawna był prezesem Kongresu Nowej Prawicy na województwie świętokrzyskim i na Kielce. No i w tym momencie jest naturalnym kandydatem na przejęcie podobnego stanowiska już w nowej partii, w partii KORWiN. Dziękuję Państwu, Dawid, oddaję Ci głos.
Tak, drobne przejęzyczenie, bo nie Konfederacja, tak miało być na początku, Koalicja Odnowy Rzeczypospolitej, Wolności Nadzieja. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak kolega wspomniał, w Kielcach, a także w innych miejscowościach, gdzie Kongres Nowej Prawicy miał swoich przedstawicieli, gdzie istniały oddziały, wszystkie podążają tą samą drogą. Uważamy, że jedynym liderem opcji wolnościowej w Polsce, jedynym ojcem konserwatywnego liberalizmu w Polsce jest Janusz Korwin-Mikke i nie było innego wyjścia. Żałujemy, że nasi koledzy, starsi koledzy z Kongresu Nowej Prawicy dalej chcą tkwić w tym marazmie, który istniał przez ostatnich parę miesięcy, które tak naprawdę straciliśmy. Uważamy, że wyrośliśmy z Kongresu Nowej Prawicy, bo to była partia, która była stworzona dla kilkuset osób, nie oszukujmy się, 4-5 lat temu. Nie zakładaliśmy, że to poparcie może wzrosnąć aż tak, jak to ma miejsce obecnie, że zapisują się tysiące członków. W związku z tym jest potrzebna nowa partia, szeroka formacja i partia KORWiN właśnie taką formacją ma być. Zapraszamy do współpracy konserwatystów, konserwatywnych liberałów, liberałów, narodowców, wszystkich tych, którzy są po prawej stronie, którzy w dużym stopniu się zgadzają z programem i ci, którzy z tego programu są w stanie wyciągnąć coś, co jest dla nich najważniejsze, a też nie są jakoś przeciwni innym ideom. Wiadomo, że nie każdy się musi ze wszystkim zgadzać, ale jeśli jest właśnie zgoda tak 75-80%, także zapraszamy do nas do działania. Chciałbym zwrócić uwagę, że to jest bardzo ważny rok dla każdego ugrupowania politycznego, tym bardziej dla takiego jak nasze. Rok 2015 to wybory prezydenckie, a także wybory parlamentarne. Jeśli chodzi o wybory prezydenckie, oczywiście naszym naturalnym kandydatem jest pan Janusz Korwin-Mikke. Ja zostałem mianowany przez szefa sztabu wyborczego, pana Przemysława Wiplera, koordynatorem na województwo świętokrzyskie, jeśli chodzi o kampanię prezydencką. Jesteśmy w fazie właśnie rejestracji list, rejestracji partii KORWiN, także struktury będą troszeczkę odmienione niż wcześniej, ze względu na to, że wcześniej mieliśmy Regiony podzielone na 16 województw, a dziś będzie to na 41, bo tyle jest okręgów w Polsce. No ale oczywiście w Świętokrzyskim nie ma to żadnej różnicy, bo jesteśmy jednym okręgiem wyborczym do Sejmu. Jeśli chodzi o wybory prezydenckie, liczymy na wynik dwucyfrowy, po cichu liczymy także na awans do drugiej tury naszego kandydata, bo chciałbym zwrócić uwagę, że 4 lata temu zajął czwarte miejsce, kiedy nasza partia była o wiele, wiele mniej liczna, miała o wiele mniej, mniej pieniędzy, było nas w ogóle nie widać w mediach. I byli mocniejsi kandydaci. PiS wystawiał swojego lidera Jarosława Kaczyńskiego, no dziś wystawia posła Dudę, z całym szacunkiem dla niego, no ale jednak do lidera PiSu mu wiele brakuje. Podobnie w SLD, które zrobiło wtedy bardzo dobry wynik, zajmując trzecie miejsce, dziś wystawia kandydata zupełnie nieznanego, a jak się okazuje, na przykład Polskie Stronnictwo Ludowe chyba nie wystawi żadnego kandydata, choć głośno się mówiło o marszałku Jarubasie. Jednak starsi działacze poszli drogą pragmatyzmu i prawdopodobnie jednak jakieś posady pewnie państwowe dostaną za to, że nie wystawią swojego kandydata. Trochę szkoda, bo chcielibyśmy, żeby pan marszałek się zmierzył z panem prezesem, no ale trudno. Jeśli chodzi o wybory parlamentarne, to będziemy praktycznie wspólnie tą kampanię prowadzić i do prezydenckich, i do parlamentarnych. Będziemy przygotowywać konkretne ustawy, będziemy merytoryczną opozycją, będziemy zwracać uwagę na to, co się złego dzieje w państwie polskim i będziemy starali się utworzyć możliwie najszybciej gabinet cieni partii KORWiN, a także będziemy starali się przedstawiać jedynki do Parlamentu Polskiego, które będą startować z naszych list w wyborach jesiennych. Także zachęcam do zadawania pytań.
To jeśli można, dwa pytania. Po pierwsze, co z Kongresem Nowej Prawicy w województwie świętokrzyskim? Czyli rozumiem, że jakby wszyscy członkowie przechodzą do Korwina, czy nie? A drugie pytanie, jak będzie wyglądało budowanie kolejnych struktur Korwina w województwie świętokrzyskim?
Jestem w kontakcie ze wszystkimi prezesami oddziałów struktur, które istniały do tej pory w Kongresie Nowej Prawicy w województwie świętokrzyskim. Wszyscy potwierdzili, że jako prezesi i zarządy tychże oddziałów przechodzą do nowej partii, także żaden oddział nie pozostaje w partii Kongres Nowej Prawicy. Być może będą to jacyś pojedynczy członkowie, którzy wpłacali składki, którzy byli formalnie członkami Kongresu Nowej Prawicy, ale nic mi na ten temat nie wiadomo, aby ktoś z osób decyzyjnych z tychże oddziałów pozostawał w strukturach starej partii.
A jak wasze struktury? Będziecie teraz szukać, werbować, na ilu członków liczycie, jeśli chodzi o...
Cały czas się do nas zgłaszają osoby. Już w Kongresie Nowej Prawicy mieliśmy około kilkuset członków, którzy płacili składki w województwie świętokrzyskim. Oczywiście będzie to dość naturalna i ostra selekcja, bo kiedy napływa mnóstwo osób, no to wtedy trzeba sprawdzić ich, żeby to nie było, że ktoś przypadkowy się pojawia w tych strukturach. Na przykład w spadochronie z innych partii. Będziemy przyjmować członków innych ugrupowań, ale to zwracaliśmy uwagę już wcześniej, że byli posłowie, senatorowie innych partii nie będą startować z pierwszych ani drugich miejsc do parlamentu krajowego. Uważamy, że te miejsca będą zarejestrowane w większości dla naszych członków, tam gdzie są członkowie, którzy działają, tak jak w województwie świętokrzyskim. Myślę, że tutaj z nas przynajmniej kilka osób, którzy się na 32-osobowej liście do Sejmu znajdą i być może także przyszli kandydaci na senatorów.
Eurodeputowanych Likwidowany Stanisław Żółtek, czy on też przechodzi?
Poseł Stanisław Żółtek pozostaje w Kongresie Nowej Prawicy. Cóż, to jest decyzja pana posła. My życzymy powodzenia, nie chowamy do nikogo żadnej urazy. Mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy jeszcze na wspólnym szlaku, wspólnym marszu ku wolnej Polsce. Ja uważam, że popełnia błąd.
Jeszcze chciałem zapytać. Aha, no to teraz formalnie, czyli kiedy rejestracja partii, kiedy ewentualnie już zawiązanie tych struktur świętokrzyskim?
Jeśli chodzi o dokumenty, zostały złożone już do sądu. Wiadomo, że sąd ma na to jakiś czas. Zazwyczaj to trwa około 2-3 tygodni. No jeśli będziemy mieli już ten dokument od sądu, że partia rzeczywiście rzeczywiście została zarejestrowana, wówczas powołujemy formalnie wszystkie struktury. Oczywiście w międzyczasie będziemy to budować tak, aby w odpowiednim momencie już podać dokładny skład, tak żeby było wiadomo, do kogo się zgłaszać.
Czyli dziś pan jest kandydatem na prezesa Korwina w województwie świętokrzyskim.
Dziś no, nie ukrywam, że będziemy nowe struktury budować na bazie kampanii prezydenckiej pana prezesa.
100% kandydatem, naprawdę, powiedział.
<laughs> Także pewnie tak będzie, no ale zobaczymy.
A jak w takim razie będzie wyglądała kampania prezydencka w Świętokrzyskim?
Tak jak zawsze, nie będziemy stawiać na to, co inne partie, nie będziemy prowadzić jakiejś specjalnie drogiej kampanii wizerunkowej na billboardach, plakatach, tylko pan prezes będzie odwiedzał możliwie największą ilość miast, także w województwie świętokrzyskim, spotykał się z wyborcami. Na te spotkania zawsze przychodzi przynajmniej po kilkaset osób. I tak będzie to wyglądało w dalszym ciągu. No i oczywiście wykorzystamy nasze główne medium, jakim jest internet. Także sądzę, że to jest wystarczające na tą chwilę. No i takie będą też możliwości finansowe, bo nie ukrywajmy, no nie mamy kilku milionów z budżetu jak inne partie, nie jesteśmy w stanie wydać na tą kampanię nie wiadomo, nie wiadomo ile, ale skromnymi środkami też się da. Przypomnę, do Parlamentu Europejskiego wydaliśmy 14 razy mniej niż PSL, osiągnęliśmy lepszy wynik.
To rozstanie z kongresem takie pokojowe, czy...
Oczywiście, że pokojowe, nie zamierzamy nikogo atakować, no taki może troszeczkę rozwód w rodzinie, no przykro trochę, bo jednak do tego Feniksa się przyzwyczailiśmy, utożsamialiśmy się z tym, budowaliśmy od 4 lat KNP. No ale tak jak mówię, to program się w ogóle nie zmienia, to nie jest tak, że przechodzimy pod wpływem jakichś dziwnych impulsów, że zmieniamy partię A na partię B, która się czymś od siebie różni. Nie, program zostaje taki sam. Po prostu uważamy, że partia nie jest najważniejsza, partia jest tylko środkiem, a nie celem samym w sobie. Celem jest wolna Polska i o to będziemy walczyć, a czy będziemy w partii KNP, czy w partii KORWiN, to jest sprawa drugorzędna. Ważne, żebyśmy osiągali te cele i myślę, że ten czas to pokaże, że to była właściwa decyzja. Ludzie się do nas cały czas zgłaszają. Bardzo wiele ludzi przez ten czas się do nas pytało, co się tak naprawdę dzieje, z czego to wynika. I dlatego ten spokój jest nam potrzebny.
Czy jakaś organizacja inna niż członkowie KNP zdążyła się zgłosić do koalicji?
Z tego, co mi wiadomo, większość członków Unii Polityki Realnej, czyli jeszcze wcześniejszej partii pana prezesa Korwin-Mikkego, włączy się w budowanie struktur naszej organizacji, nowej organizacji. Są posłowie obecnie, którzy są wstępnie zainteresowani wstąpieniem do naszych struktur, ale na razie nie znamy nazwisk, też jakbyśmy znali, to jeszcze nie możemy powiedzieć. Są byli posłowie, są byli posłowie na przykład Ligi Polskich Rodzin, bo z takimi miałem przyjemność się spotkać w ubiegłym tygodniu. Jeśli chodzi o inne, to są pomniejsze.
Krzysztof Bosak na przykład?
Nie, Krzysztof Bosak buduje Ruch Narodowy, z tego co mi wiadomo. No ale koledzy z Ruchu Narodowego też mają bardzo poważne problemy wewnętrzne. No my się z nimi uporaliśmy. Zobaczymy, jak to wyjdzie kolegom z Ruchu Narodowego. Oczywiście tym, którym jest blisko do idei wolnorynkowych i narodowych, zapraszamy do naszych struktur, do budowania wspólnych list w przyszłych wyborach parlamentarnych, bo to na pewno by nam wszystkim pomogło. Dzięki temu byśmy mogli osiągnąć lepszy wynik, wprowadzić większą ilość posłów i, co dla nas najważniejsze, zawiązać koalicję powyborczą, tak aby zmieniać Polskę, no bo samo bycie w Sejmie nic nam nie da. My chcemy zmieniać Polskę, chcemy realizować konkretne ustawy. I może wyprzedzając kolejne pytanie, nie wiem, z kim ta koalicja by mogła być, bo zostało dużo czasu. Wielu nas wkłada w objęcia PiSu, co wydaje mi się, że w tym momencie może być jeszcze mocno przesadzone. Przypomnę sytuację sprzed 20 paru lat i aferę we Włoszech i sprawę tak zwane czyste ręce, gdzie 5 głównych partii w ciągu bardzo krótkiego czasu natychmiast upadło i wtedy budowało się wszystko od nowa. Chodziło oczywiście o sprawy korupcyjne. No a jeśli ktoś wierzy, że korupcja była we Włoszech, a nie wierzy, że była w Polsce, no to przynajmniej jest naiwny.
Skąd?
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.